Cześć, tu Krystian Aplikuje i witam w kolejnym odcinku. Nie nagrywałem przez jakiś czas, ponieważ nie miałem niczego do pokazania. Teraz też nie mam niczego do pokazania, ale muszę nagrać, żeby nie zapomnieć, jak się mówi do tego aparatu, ponieważ jak nagrywam sobie tak sam dla siebie i potem tego nie wrzucam na YouTube'a, to jednak jest troszkę inaczej niż w momencie, w którym wiem, że ten odcinek będzie wrzucony, więc zapraszam do odcinka, który będzie paplaniną. Co tutaj zachodzi? Jak wiemy, chyba wraca nam wirus, który może nie znikł, nie wiadomo, ale na pewno wróciły obostrzenia. I teraz taką rzeczą, która mi przyszła do głowy i może nie tylko mi, że lekko nie wierzę w to, co się dzieje, w sensie takie na serio, znowu wszystko jest zamknięte, znowu nigdzie nie będzie można wychodzić. Już zostawmy to, czy to jest sensowne, czy nie, ale chciałbym się skupić na tym, żeby każdy, kto ma taką możliwość, pomyślał, co może w tym czasie zrobić, żeby go nie zmarnować tak w 100%. Dla mnie to na pewno będzie okres, w którym ten cały czas, który muszę siedzieć w domu, poświęcę na naukę wielu rzeczy, czytanie książek oraz oczywiście pisanie appek. I mam nadzieję, że też rozwinę się nagrywając tutaj content na YouTube, taki paplaninowy. Nie chce mi się ciąć tych materiałów, to mnie najbardziej zniechęca, więc chcę się nauczyć tak mówić, żeby nie musieć ciąć materiału i mam nadzieję, że to mi się uda w jakimś niedalekim czasie. Więc wracając, mamy czas, który znając życie będziemy musieli spędzić w domu i co z nim robić? Najlepiej sobie wymyśleć jakieś założenia, do których będziemy dążyć, tak? Pamiętajmy, że nie na wszystko mamy wpływ i nigdy nie będziemy mieli, ale na pewno mamy wpływ na nasze reakcje i nasze zachowania, więc na pewno <laughs> jeśli sobie coś wymyślimy, że chcemy zrobić, tak, i to zrobimy, to nie będzie nam z tego powodu smutno, a może nawet będziemy z siebie dumni. Więc zapraszam do robienia tego, tak jak powiedziałem, ja będę robił apki i tak na dobrą sprawę, jak dla mnie ten czas jest trochę smutny, ale też ciekawy, bo podaje taki refleks, na przykład nie myślałem, że jeszcze raz będzie wszystko zamknięte, bo to jest takie straszne dla gospodarki, ale tak się <laughs> wydarzyło, więc zawsze musimy być gotowi na rzeczy, które tak naprawdę nie powinny się wydarzyć, a się potrafią wydarzyć, tak? Też na pewno zmieni to moje myślenie, bo myślałem, że niektóre zawody są nie do ruszenia, a się okazuje, że są do ruszenia, więc fajnie się podejść takiej refleksji, żeby może stwierdzić, co tak na dobrą sprawę w życiu da nam jakieś takie poczucie pewności, ale nie żebyśmy byli pewni od kogokolwiek, tylko żebyśmy byli pewni siebie, tak? Żebyśmy byli w stanie się zaadoptować do zmian, które nadchodzą bądź nadejdą, więc fajnie sobie przemyśleć to, Co tak naprawdę akurat robimy i czy to ma sens w przyszłości. Świat na pewno się będzie zmieniał. Ja się śmieję, że najlepszą taką wersją to jest bycie karaluchem, który się dostosuje do wszystkiego i przetrwa wszystko. Tylko też nie o to chodzi, żeby być takim karaluchem, co żyje w slumsach, tylko takim karaluchem, co nie wiem, chodzi sobie po plaży w ciepłym miejscu i gdzieś tam je lody z kosza, czyli było <laughs> trochę takiej egzystencji ciekawszej, to nazwijmy. Tak. No i się zapaplałem, nie wiem co mówię, bo oczywiście nie mam żadnego skryptu, bo po co przygotować skrypty, na to się traci czas, więc popaplałem sobie tutaj do ekranu, cieszę się niezmiernie, że paplam, ponieważ gdzieś tam mimo wszystko nie nagrywałem 2 tygodnie, a czuję różnicę między tym, co jest teraz, a co było na początku. Kolejne odcinki może nie tylko będą o paplaninu, coś pokażemy. Zaczyna się sezon morsowania, więc może jakby ktoś chciał zacząć morsować, to zapraszam, pojedziemy razem. Oczywiście będziemy morsować w maseczkach. Tak. Więc dziękuję za wysłuchanie. Zastanówmy się nad tym, jak możemy siebie zmienić, jak żeby ten lockdown przyniósł nam jakieś korzyści, bo to też jest wyjątkowy czas, który może się nie powtórzyć i powinniśmy z niego jakoś tam czerpać, żeby się nie zmarnować i nie być tak na dobrą sprawę z tyłu za innymi, którzy w tym czasie coś robią. Więc do zobaczenia, pa pa. Ja kończę nagrywać i sobie lecę teraz. Chyba jeść, jestem głodny. Pa pa.